Witaj, mam na imię Paulina i jestem doradcą piękna dla wielu kobiet. Wszystkie produkty, które tutaj pokazuję, możesz dobrać indywidualnie u mnie dla siebie, pod swoje potrzeby oraz je zakupić. Dziś chcę Ci pokazać, jak wygląda moja pielęgnacja i dbanie o dłonie, zwłaszcza w okresie jesienno-zimowym. Widzisz, że właśnie teraz nakładam pierwszy produkt. Jest to y, pierwszy etap z całego zestawu pielęgnacyjnego do dłoni. Ochronny krem zmiękczający. Nakładam go niewielką ilość, dzięki temu utrzymuję naturalną barierę ochronną skóry. Eee, teraz nakładam peeling. Peeling, który jest wygładzający i daje efekt właśnie satynowych dłoni. Bardzo delikatnie, ale niezwykle skutecznie złuszcza i usuwa suchy, martwy naskórek. Już po jednej aplikacji widzę, że skóra wygląda zdecydowanie zdrowiej. Przy regularnym stosowaniu moje dłonie zawsze wyglądają na młodsze. Ostatnim etapem jest nałożenie kremu odżywczego. On dzięki swoim składnikom nawilża praktycznie przez dwadzieścia cztery godziny e, skórę, skórę dłoni. Jeżeli chcesz wypróbować, poznać produkt dokładniej, napisz do mnie już dziś. Zachęcam, ponieważ zestaw satynowych dłoni jest hitem dla każdej kobiety. Pozdrawiam!